Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Dying Light 2. Jestem na streamie, jest ze mną kilka osób i kontynuujemy przygodę. Moi drodzy, ścigamy Waltza, także kontynuuję. Nie wiem, czy ten epilog potrwa krótko, długo. O kurde! Podoba mi się ta przemiana Aidena. Jest moc. Zobaczcie na jego prawą rękę, tam gdzie miał ten zegarek, ten czytnik, który pokazywał, czy się przemienia, czy nie. Ono się zmienia wtedy kolor na czerwony. Podejrzewam, że w takich miejscach jak tutaj, gdzie jest ciemno, Aiden właśnie będzie się już przemieniał w zombiaka, bo jak widzicie ten czas na górze, zobaczcie, on już jest totalnie inaczej wygląda ten znaczek, tak jakby nam sugerując, że niestety tutaj Aiden już jest na tym etapie, że nic mu za bardzo nie pomoże. Także cóż, nie pozostaje nam nic innego jak po prostu lecieć dalej i dotrzeć w miejsce, w które wskazuje nam znacznik. Tutaj prawdopodobnie w jaskini znów się przemienimy. O nie, to jakaś płytka jaskinia. Tutaj stwierdzili, że jednak się nie przemienimy.
Aiden, say something!
I think I found him. I'm so close, Lawan.
O, patrzcie, jest. X13. Jest tutaj to X13. Elegancko. W ogóle nie widać, że to tutaj, nie? Wielki napis na ścianie. Okej, czy tutaj znów się
What are you looking for here, you madman?
przemienimy, czy nie? Nie, to była chyba tylko jakaś jednorazowa przemiana. Tutaj mamy lampy UV, także raczej do przemiany nie dojdzie.
X-13. Finally.
Ha!
You should be checking your six more, Gajo. Especially when you're buddies with the butcher.
Czego ona do mnie celuje i dlaczego ja mogę tutaj wybrać, że ona mnie nie powstrzyma? Czyżbym jeszcze ją mógł zabić?
You know I have to stop Waltz.
You betrayed me!
Only to save your ass, and you know it. Don't try and stop me. We can save this city.
No Lawan, po czyjej jesteś stronie?
Fuck you, Aiden.
That doesn't look good, and you're in danger with me, Lawan. You know it.
You don't understand. Those bastards destroyed everything and everyone I love. Everyone who died in the attack. Frank is dead. I won't lose you too.
I'll be okay.
Everyone says that.
Look at me, Lawan. Hey, look me in the eye. Look at me, Lawan. I will make it back.
Yeah, you will, because I'm going with you.
Lawan...
Frank always said I'm real Night Runner material. Let's see if he's right. Ladies first.
Panie przodem. No dzięki, Lawan. Czyli Lawan wybaczyła nam to, że ją teoretycznie zdradziliśmy przy Williamsie, gdzie oczywiście, tak jak mówiłem, no jednak tak nie było. Ja chciałem pomóc wszystkim.
It's getting worse, isn't it? You're pale.
<clears throat> I'll be all right.
We'll find it before it progresses any further. We will do this. Understood?
Yeah. Yeah, let's finish this.
Oh no.
Oh, shit.
Przecież on prawie w miejscu biegł. <laughs> Okej, going down.
Lawan, you there?
Trophy earned. Zobaczmy. Enter the X13 elevator. 15% graczy, słuchajcie.
Aiden?
Co siódmy gracz robi tego achieve'a, czyli tak naprawdę co siódmy gracz dochodzi do tego samego miejsca, w którym jestem ja.
I took care of the guards, but I have no idea how to open the door.
Ciekawe.
I really don't know how to open it. Try to find another way inside.
Dobra, pikować mi się nie chce. Bo i tak mi się te przedmioty do niczego nie przydadzą. Okej. Ulala, nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Podejrzewam, że się przemienię, jak wejdę.
Okej, te zombiaczki były już fajne. O, ten się super ułożył. <laughs> Okej. Powiem szczerze, że tutaj te zombiaczki już fajnie się prezentowały. Były takie mroczne, bym powiedział. Fajnie. Fajnie zrobione. Lećmy dalej. Podoba mi się też to, że jestem na tyle przykoksany, że wszystko pada na strzał. Przynajmniej nie muszę dużo czasu tracić na walkę.
Are you all right?
<sighs> Sure. Them? Not so much.
Show me.
<sighs> Leave it. We've got bigger problems.
A, trochę wyhaczyła.
<sighs> Look.
Oh my God. What is this?
They were collecting food here. Fuel, water. Man, look at this. They were hoarding supplies here.
Wow.
My God.
Cholera, jasna.
The GRE built this place for some people to survive the plague.
<laughs> Like the Ark.
The Ark?
Noah's Ark. From the Bible. Only there, the goal was to save pairs of animals. And here? Probably just goat fuckers from the GRE.
It doesn't look like it's for regular people.
Nope, selfish assholes.
It doesn't look like anyone made it here.
The virus spread more quickly than they did. Justice was served. Waltz was headed this way for sure. He knew it contained everything he needed for survival. We have to find him, you see?
Okej, czyli odkryliśmy gigantyczne zapasy żywności, które miały zapewnić ludzkości przetrwanie, ale nikt tutaj nie dotarł.
All right, hold up. I'll go first.
O.
Hide!
No i na cholerę to było, laska. Przecież ja jestem kuloodporny, mogę odbijać strzały, przypominam. Schowamy się tutaj. No jest tutaj ich kilku.
Dobra, trochę ich przyspamuję. O, o. O, teraz się bawimy. O, siemano, mój ziomek. Jego też na strzała. Szkoda, że nie widzimy, jak oni wyglądają. Dostałem kolejne trofeum. Czekajcie, muszę zobaczyć, co to za trofeum, bo jestem cholernie ciekaw. Night Hunter. Kill a Volatile. 32%. Ok, czyli musimy pokonać tego przemieńca. Tego, który ugryzł Aidena na samym początku. Dopiero teraz mi to zaliczyło. Ciekawe.
Oh, Lord.
I'm okay. I saw the plans, Aiden. The control room is that way. Waltz must be looking for something in there. Go after him, Aiden. I'll try to find some bandages.
I won't leave you.
Oh, quit it with the mother hen routine and get going. Find Waltz and take that damn key from him, Aiden. Or we all die.
I'll come back for you. I promise.
I know that. Save Villedor. The rest can wait.
Myślę, że Lawan się wyliże raczej. Okej, widzę, że Aiden już się chyba pogodził ze swoją przemianą. Find Waltz. I teraz zobaczcie, że ja już nie jestem przemieniony. Więc muszę sobie radzić... O, nie chce mi się pikować. Muszę sobie radzić bez swojej przemiany. O, tu coś jest do podniesienia. Gdzie ja jestem?
Chociaż teoretycznie ja bym ich pokonał. Tak mi się wydaje. Ale wychodzi na to, że chyba po prostu najzwyczajniej w świecie nie muszę tego robić. Aha. Spróbuję uciec. Okej. Dała radę. Patrzcie. A oni są już, o kurde, oni są już na siódemce. <clears throat> Więc nie tak łatwo byłoby ich pokonać. Tak z ciekawości sprawdzę tylko. O, 3 magazynki z kuszy. No to faktycznie nie byłoby łatwo z nimi. Lećmy dalej. Ciekawe, czy w Aidenie obudzą się jakieś, o właśnie, wspomnienia.
Aiden. Like now? No, when we're old. Now, Aiden. We need supplies. Everything's ready.
It's our beds.
Okej, jest jej fotka.
Why can't I remember taking this photograph? Who wrote that?
Miałem taką fazę w pewnym momencie, że wydawało mi się, że Aiden sobie tą Mię zmyślił. <laughs> Że na nim tak długo eksperymentowali i tak potrzebował czyjegoś wsparcia, że po prostu sobie wymyślił wyimaginowanego przyjaciela, przyjaciółkę, siostrę, jak zwał, tak zwał. Ale tutaj widzę jej zdjęcie jest, więc pomysł z wyimaginowanym przyjacielem niestety odpada. Czy niestety, stety w sumie. Nie wiem w sumie, gdzie mam tutaj iść. Chyba tam. Podnoszę te wszystkie rzeczy, jak znajdę coś ciekawego, to przeczytamy. Na razie mamy tutaj medyczne karty wszystkich pacjentów. Wendy, jakiegoś Wayne'a, Oscara. Mamy tutaj też Charlesa. Ale ni cholery nie mogę znaleźć karty Mii.
Tutaj jest zamknięte, a są tam jakieś dwa przedmioty.
Promise you'll never leave me alone here. Never.
I won't leave you.
Swear.
I don't have to. Nothing could ever tear us apart anyway. Nothing.
Aiden, come on, it's time. Don't worry.
What the? Oh, damn.
Okej, wspomnienia zaczynają wracać.
Ow, ow!
It's okay. It'll pass.
It hurts!
I know, I know, boy. I'm right here with you. Aiden.
Fire! Fire in the lab!
Hurry, Aiden. You have to run.
Where's Mia?
I'll find her. I promise. Run!
Okej, ten pożar już widzieliśmy. Aiden w tym pożarze zgubił właśnie Mię.
What is happening to me?
Aiden. Aiden, are you all right?
Yes.
It sounds like missiles are launching nearby. From this building.
I'm still looking for Waltz, Lawan.
I can't find any bandages.
Screw that, Lawan. Look for an exit and get the hell out of here.
Aiden, if the missiles are launching from here, we need to find them.
I'll take care of that right after I find Waltz.
Okej. Skanujemy. Petra. Child's Poem Address to Dr. Waltz. Lecimy dalej. Dużo cutscenek tutaj mamy, ale nie ma się w sumie co dziwić. Taki etap.
Let it go! Get away from here!
Waltz, where are you? You won't get away this time, you hear me?
Okej, musimy tutaj troszeczkę powalczyć. Liczyłem na to, że Aiden się przemieni. Wtedy nie musiałbym z nimi tak długo walczyć. Coś mi się wydaje, że zaraz się przemieni, tak. Ciekawe, bo niektórzy są na siódemce, a niektórzy są na piątce. Okej, poszło. <clears throat> Gdzie teraz? Tutaj? Chyba tutaj. No idę za zielonymi guziczkami ogólnie.
Waltz! Huh? Mia? Waltz, stop!
Stop him.
Mia!
O, patrzcie, faktycznie to była Mia? Niemożliwe. Dobra, uleczę się. Idziemy za Waltzem. O, ejku. Dobra.
Waltz! I'm running out of time.
Czy to faktycznie Mia, ta osoba, którą miał na rękach? Jak myślicie? Myślę, że może jest taka szansa. Może Mia jest tutaj rozwiązaniem zagadki.
Mia? Mia, is that you?
Spieprzył się dźwięk. Okej, wczytaliśmy grę. Zobaczmy.
Najgorsze jest, jak wywalą się te dźwięki w połowie jakby cutsceny.
Mia? Oh, Mia, is that you?
Wtedy strasznie ciężko jest to wyłapać.
Oh, how do I get down there? Waltz. Waltz? Waltz! Waltz! What the? What are you doing? I have to get down there. Waltz! Waltz! What are you doing? Waltz?
Kurde, ledwo żywa jest ta laska. Zaraz się okaże, że Waltz potrzebował tego klucza, żeby ją uratować. To by było ciekawe. Family first, słuchajcie. Find your sister, czyli ta laska na tym łóżku to jest Mia. 15% graczy.
There are a lot of them. The city won't survive the next attacks.
What? You were supposed to get out of here. Get away from here now, you hear me? What? Shit!
Czyżby ostateczne starcie było właśnie z Waltzem? Ale tutaj wygląda na to tak, jakby on ratował Mię. I może po to był mu ten klucz potrzebny. Zaraz się dowiemy. Jest i on.
Enough of this cat and mouse, Aiden. Leave. I don't want to kill you.
Was that Mia? You brought her here?
Yes. Now leave while you still can. That's my last warning.
What is this all about? What do you need Mia for? She's alive?
In a manner of speaking.
But why? Why have you been torturing her like this?
You really don't remember anything, do you?
Give me the key and stop the missile strikes.
It's already too late.
Too late.
The city had its chance, Aiden, years ago, before my work was destroyed. Many have died, but more will be saved.
What? What the hell are you talking about?
Why are you chasing me, Aiden? What do you want?
I promised Mia.
Promise what? Why do you keep pretending you don't know the truth? Focus, Aiden. Try to remember.
Edie! Aiden! Come on!
Will you cure her?
I'm doing what I can, but she's weak, much weaker than the other children. That's why she caught the virus. But you can save her, Aiden. Unless, you see, people want to stop my research. They can't see how close we are to finding a cure. Whatever happens, we must stick together.
Whatever happens, we must stick together.
No.
You didn't promise her. You promised me.
No. No. No, no, no. You tortured us! You were hurting me! And Mia!
<clears throat> No, Aiden. I would never hurt my own child. Mia is my daughter. And you know that.
Got you! You won't hide!
I was looking for a cure. For her, for everyone. With your help. Yes. Now leave while you still can. That's why I need this key.
And Waltz? Waltz, stop!
Missile launch imminent. Proceed to the nearest shelter.
Waltz! We need to stop it!
Take one more step and I'll kill you.
Give me the key.
I can't. Mia needs it, Aiden. If you take it, she'll die.
The missiles will level the city!
There is no other way. The process must follow through to its end.
I can't let that happen.
Then you have to die!